Mamy to, mamy, zrobiliśmy z samochodu Passata jeden dziewięć T D I króla polskiej wsi przetwornicę prądową. Jest prąd! Dzięki takiemu małemu ustrojstwu nasz samochód może się stać agregatem prądotwórczym. Cześć wszystkim na kanale Jak to robię. Jak widać, idziemy do Passata, lecz w dzisiejszym odcinku nie będzie recenzja Passata jeden dziewięć T D I króla polskiej wsi, lecz z tego samochodu zrobimy prądnicę do zasilania mojego ogrzewania centralnego. I jesteśmy we wnętrzu, a dokładniej rzecz biorąc przy sercu tego samochodu, w komorze silnikowej, a najważniejszym elementem dla nas będzie akumulator. Z niego pobierzemy sobie prąd do tej oto przetwornicy, która przetworzy nam dwanaście voltów na prąd zmienny dwieście trzydzieści.